Niespełna 2 tygodnie do mundialu. Kamil Sołoducha chwilowo z wizytą w Polsce. W Finlandii nie ma zbyt wiele do roboty, że tak znalazłeś czas, żeby wyskoczyć?
Bardzo dużo roboty, natomiast znalazły się 3 dni wolnego, gdzie można było wrócić do kraju i trochę odpocząć.
Ale przygotowania do Mistrzostw Świata w Finlandii idą pełną parą.
Jak najbardziej trenujemy ciężko 2 razy dziennie, tylko weekendy są wolne. W przyszłym tygodniu zaczynamy już mecze sparingowe, także trochę później niż wszyscy. Mamy nadzieję, że będzie to trochę lepszy okres przygotowawczy niż wszyscy pozostali.
Na bieżąco jesteś z tym, co się dzieje w kraju. Zauważyłeś, jak tak przyleciałeś do Polski, jakieś informacje o Mistrzostwach Świata?
Tak, widziałem w Gdańsku na lotnisku na ścianie jeden billboard. Nic więcej.
A w Finlandii coś się mówi? W ogóle wiadomo, że taki turniej jest poza ośrodkiem przygotowawczym, gdzie wy się przygotowujecie?
Nie.
Czyli cisza, nie wiadomo, że Mistrzostwa Świata są w Polsce.
No nie, nie wiadomo.
Straszne. Jakie masz odczucia, jeśli chodzi o te Mistrzostwa Świata? To będą wyjątkowe Mistrzostwa Świata twoim zdaniem, czy będą strasznie jednostronne, bez niespodzianek?
Mam nadzieję, że organizacyjnie będą to najlepsze mistrzostwa, bo jednak Polacy potrafią przygotowywać oprawę siatkarską, siatkarskich meczów. Natomiast uważam, że nie powinno być niespodzianek, jeżeli chodzi o wyniki spotkań. Niestety.
No właśnie, kto twoim zdaniem faworytem jest tego polskiego turnieju? Czołówka, ciężko powiedzieć, kto jest w czołówce w tej chwili, bo strasznie dużo tych zespołów się pojawiło. Nawet Iran możemy już zaliczyć do tej czołówki światowej.
Myślę, że to czołówka, jeżeli tak można powiedzieć, aspirujących drużyn do złotego medalu jest około 5-6. Moim zdaniem jest to Brazylia, Stany Zjednoczone, Rosja w tej kolejności. Następnie Włosi, może Polska i tyle.
A gdzie Finlandia?
Oby jak najwyżej.
<laughs> Jaki macie cel? Rozmawiacie w ogóle o tym, jak widzicie ten turniej w Polsce? Macie jakieś założenia, czy każdy najbliższy mecz jest tym najważniejszym?
Tak, każdy najbliższy mecz jest najważniejszym. Staramy się nie myśleć o tym, co będzie na koniec, kiedy skończymy i co było wczoraj, tylko myśleć o tym, co będzie jutro, ewentualnie dzisiaj, jeżeli jest to dzień meczu. Nasz cel to tak naprawdę zajęcie jak najwyższego miejsca i awans w rankingu, żeby zająć jak najwyższe miejsce.
Jak tam twoje kontakty ze sztabem reprezentacji Polski?
W porządku.
Wydaje ci się, że ta kadra ma przyszłość przed sobą? Szczerze, że oni mogą zajść wysoko w turnieju, czy może być totalna porażka?
Mam taką nadzieję, że ta kadra zajdzie jak najwyżej, ponieważ jest kilku młodych zawodników, młodych perspektywicznych tak zwanych.
Rafał Buszek, 27 lat, faktycznie młody, perspektywiczny na przykład.
No na przykład. Porównując do innych młodych, może już nie młodych, ale perspektywicznych nadal, no to jest on młodym.
Myślisz, że kibice mają powody do obaw, którzy widzieli wyniki tych suche wyniki sparingów na przykład z Niemcami? Czy na tym etapie przygotowań wynik nie jest aż tak kluczowy?
Moim zdaniem wynik, to co było, to co wydarzy się przed pierwszym meczem Mistrzostw Świata, nie będzie miało w ogóle znaczenia, bo przede wszystkim jedna moja obserwacja jest taka, i to z 2012 roku, kiedy były Igrzyska Olimpijskie. Liga Światowa poszła super i akurat wtedy miałem przyjemność być z kadrą. Był złoty medal podczas finału Ligi Światowej, natomiast nie przełożyło się to na Igrzyska Olimpijskie, więc moim zdaniem nie da się utrzymać tej samej wysokiej formy przez cały sezon reprezentacyjny. I ten poziom siatkarski się zmienia, kondycyjny, siatkarski. I uważam również, że mecze sparingowe, gdzie każdy dostaje szansę, żeby pograć, gra się nieregularnie, czyli można grać 6 setów, 5 setów, albo tak jak Niemcy ostatnio grali tylko po 2 sety z Australijczykami. To się nie przekłada w żaden sposób na wyniki meczów.
Oglądasz te spotkania strasznie dużo. Dużo meczów obrabiasz, przygotowujesz. Jest w ogóle sens, żeby to robić, skoro to nie jest miarodajne?
Jak najbardziej jest sens, ponieważ są pewne elementy w taktyce, do ustalenia, do taktyki, które się nie zmieniają. Są to na przykład kierunki zagrywek zawodników. Już nie mówimy to o zagrywkach, bo wiadomo, że każdy jest w stanie zagrać wszędzie, tylko nie każdy wszędzie chce zagrać. I jeżeli weźmiemy na przykład Mariusza Wlazłego, ma on jeden najmocniejszy kierunek zagrywki, który się nie zmienił przez całą karierę na najwyższym poziomie. W związku z tym z takich meczów sparingowych możemy wziąć na pewno kierunki zagrywek, kierunki ataków, bo tak jak powiedziałem, to się nigdy nie zmienia. Co do dystrybucji rozgrywającego, wszystko zależy od tego, kto był na boisku, załóżmy. Jeżeli zmienia się jedna postać na boisku, to wtedy już nie jest to aż tak miarodajne, więc czasami warto wziąć nawet mecze sparingowe, nawet kilka meczów mniej do analizy, niż brać stare mecze z zeszłego sezonu czy sprzed 3 miesięcy.
Kiedy ostatni raz mecz Polaków robiłeś jakiś?
Dzisiaj jest sobota, więc to było w czwartek.
Ciężko jest rozpracować grę Polaków?
Nie. Ale w siatkówce wcale nie jest ciężko rozpracować przeciwnika.
Większość kibiców, widząc i myśląc też o rozpracowywaniu rywala, myśli Paweł Zagumny jako mózg drużyny. Ostatnio w kadrze nie jest pierwszym rozgrywającym, ale jak będzie, to kibice myślą, że to jest ten głównodowodzący i że jego najtrudniej jest rozpracować. A jak jest naprawdę?
Ciężko powiedzieć. Bo rozpracować każdego można, jednego mniej lub innego bardziej.
Z gumą pracujesz na co dzień, przypominamy.
Tak, pracuję na co dzień.
Jest ci łatwiej czy trudniej? Bo załóżmy, że Finlandia spotka się z Polakami i większość tych chłopaków znasz z ligi, a też sporą część z własnego zespołu. To ma jakieś przełożenie? Jest łatwiej czy nie ma znaczenia?
Tak, jest znacznie łatwiej, ponieważ kiedy obserwujemy tak naprawdę widzę każdy mecz i prawie każdy trening, załóżmy Pawła Zagumnego, to wiem, w jakich sytuacjach jak reaguje, czyli załóżmy po czasie dla drużyny, co rozgrywa, w jaki sposób reaguje, z którymi zawodnikami trzyma się lepiej. W związku z tym, jeżeli przyjdzie moment kluczowy albo bardzo specyficzny, to on będzie grał z tymi zawodnikami w szczególności. Nie zawsze, ale w szczególności.
W czasie turnieju podczas Mistrzostw Świata będziemy jeszcze się spotykać. Na koniec, kto zajdzie wyżej w Mistrzostwach Świata? Polska czy Finlandia?
Nie odpowiem na to pytanie, natomiast w ostatnich dwóch imprezach, mówię tu o Lidze Światowej, zajęliśmy w grupie jako Finlandia wyższe miejsce od Polaków, na Mistrzostwach Europy również, więc ja osobiście mam nadzieję, że będą to jak najwyższe miejsca, aczkolwiek Finlandia wyżej.